Cześć, jestem Martyna i witam Was w 49. filmiku na moim kanale. Dzisiaj drugi dzień maratonu i drugi film z serii Back to School. Przypominam, że jutro ostatni dzień i film, na który naprawdę wiele osób długo czekało. Także koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie w dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych filmach. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten film Wam się spodoba. No i zaczynamy. Z racji tego, że moja edukacja szkolna zakończyła się kilka miesięcy temu, to z czystym sercem i bez późniejszego ponoszenia ewentualnych konsekwencji mogę nagrać ten film i wspólnie z Wami zrobić to, co lubi każdy uczeń, czyli ponarzekać na szkołę. Zaczniemy sobie od kilku tekstów nauczycieli, które słyszał każdy uczeń przynajmniej milion razy w swoim życiu, a najbardziej legendarny z nich to chyba dzwonek jest dla nauczyciela. I ja jeszcze rozumiem, gdyby to było w sytuacji, gdzie nauczyciel jest w połowie zdania, chce tylko dokończyć myśl i puścić tych biednych uczniów, ale kiedy on zaczyna dopiero pisać polecenie na pół tablicy i oczekuje, że ci uczniowie usiądą i zrobią to zadanie zajmujące całą przerwę albo jeszcze lepiej, no to powodzenia. Życzę szczęścia, bo się przyda. Dalej, zadawanie więcej pracy domowej na weekendy albo święta, bo przecież macie więcej czasu. Bo święta nie są od tego, aby spędzać je z rodziną. Nie, nie, nie. Przy wigilijnym stole masz siedzieć i rozwiązywać nierówności z matematyki, bo przecież i tak nie masz tam nic ciekawszego do roboty, nieprawdaż? A weekend? Po co spotkać się ze znajomymi? Po co odpocząć od nauki i zadbać o swoje zdrowie psychiczne? Dwa wypracowania z polskiego do napisania są przecież ważniejsze. Ale najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że jak po powrocie na przykład z ferii zimowych zapytacie swojego nauczyciela, czy sprawdził wasze kartkówki, to wyjedzie wam mniej więcej z takim tekstem. Ja miałem przecież teraz ferie, wolne 2 tygodnie na odpoczynek od pracy, ja nie będę sprawdzać waszych wypocin na wyjeździe. A za 17 sekund zapyta, czy napisaliście swoje wypracowania na 450 słów. I to jest właśnie ta kolejna wkurzająca rzecz, czyli że uczeń z dnia na dzień musi robić tony pracy domowej z kilku przedmiotów, a nauczyciel oburza się, jak śmiecie zapytać go, czy sprawdził już wasze sprawdziany, bo przecież ja mam 2 tygodnie na sprawdzenie. A na dodatek mam też inne klasy. A my mamy innych nauczycieli. I przy tym to traktowanie swojego przedmiotu jako najważniejszego. 100 słówek na angielski macie się nauczyć, przecież przeczytanie Wesela bardziej wam się przyda w życiu. Ja muszę sobie porozmawiać z tą waszą panią od angielskiego. Kto was uczy? Muszę jej powiedzieć, żeby wam trochę odpuściła, bo wy nie macie czasu na język polski. Co z tego, że jesteście klasą humanistyczną? Musicie umieć rozwiązywać równania z 4 niewiadomymi, to jest podstawa matematyki. Ta, my to musimy wszystko zaliczać perfekcyjnie i mieć predyspozycję zarówno do biegania na 15 km, jak i obliczania masy słońca. Ale nauczyciel od polskiego nie może poprowadzić lekcji matematyki na poziomie drugiej klasy podstawówki, jak przychodzi na zastępstwo. I to mierzenie wszystkich jedną miarą. Weźmy sobie na przykład taki WF, bo tutaj można w ogóle zrobić osobny film na temat tego, dlaczego on jest źle prowadzony w większości polskich szkół. Wychowanie fizyczne wygląda trochę tak, jakby wziąć małpę Delfina, ptaka, słonia i żółwia i kazać im się wspiąć na drzewo i na tej podstawie ich oceniać. Wiadomo, że małpa będzie na górze bardzo szybko i dostanie piątkę, ale taki żółw, brak predyspozycji do wykonywania tej danej czynności i koniec. Jedyneczka za niewykonanie zadania. Nawet jeżeli się starał, zajęło mu to dużo czasu, ale dalej się nie poddawał, to to nie jest ważne. W porównaniu ze świetnie przystosowaną małpą wypadł beznadziejnie, więc trzeba mu dać beznadziejną ocenę. To jest filozofia WF-u, mam wrażenie, ale to też się w sumie przekłada i na inne przedmioty. Ale opowiem Wam też historię z mojego pewnego WF-u. W klasie mieliśmy takie dziewczyny, które zawsze migały się od brania udziału w jakimkolwiek sporcie. Nieważne, czy tego dnia było bieganie, gra w kosza czy siatkówka, one zawsze nie miały stroju i siedziały na ławce. A ja należałam do tych osób, które może nie były super świetne w tych wszystkich sportach, ale zawsze ćwiczyły. Zawsze miałam ze sobą strój i zawsze brałam czynny udział. I nie robiłam tego z zamiłowania do wysiłku fizycznego, tylko dlatego, że myślałam, że jak pokażę mojej nauczycielce, że chcę, że staram się, że jestem aktywna, to może doceni to przy wystawianiu ocen. Gdzie tam? Te siedzące dziewczyny miały potem na koniec roku czwórkę za to, że raz łaskawie dały się namówić na to, żeby zrobić skłon do stóp. A ja też dostałam 4. Za cały rok ćwiczeń i marnowania czasu na rzeczy, których nienawidziłam robić, tak jak bieganie czy piłka ręczna. Ja Was nie chcę namawiać tym do olewania WF-u. Ja sądzę po prostu, że niektórzy nauczyciele powinni zmienić swoje podejście do nauczania, bo to, co się dzieje w polskich szkołach, jest po prostu chore, bo to zabija jakiekolwiek chęci czy ambicje. I powiem Wam, że taka destrukcja poczucia własnej wartości u dzieci często nie pochodzi od zachowania innych uczniów. Ona zaczyna się już właśnie na tym poziomie nierównego traktowania i okropnego porównywania do innych przez nauczycieli. A żeby nie było, że ja się tak uczepiłam tego WF-u, to opowiem Wam historię z mojej lekcji matematyki. To była ostatnia lekcja w tym roku szkolnym przed wystawieniem ocen i była ona całkowicie poświęcona temu, abym ja udowodniła naszej nauczycielce, że zasługuję na piątkę na koniec roku, a nie na czwórkę. Dosłownie przez 45 minut rozwiązywałam najróżniejsze zadania, jakie ona sobie tylko wymyśliła, podczas gdy reszta klasy w najlepsze bawiła się na końcu sali. Już pominę nawet to, że rozwiązywałam te zadania jak najbardziej poprawnie i bez zająknięcia, a z ocen normalnie wychodziła mi piątka, bo najważniejsze w tej historii jest to, że ja przez cały rok nauki z tą panią wykazywałam po prostu wiedzę z matematyki i zupełne zrozumienie każdego tematu. Po prostu byłam z tej matmy dobra i to było widać. Za każdym razem, jak na początku lekcji sprawdzaliśmy pracę domową, no to nasza szanowna pani pytała się kilku osób, co im wyszło w danym zadaniu. I potem jak ogarnęła, że ja odpowiadam zawsze dobrze, przestała zwracać na mnie uwagę. I wyglądało to wtedy mniej więcej tak. Bartek, jakie jest rozwiązanie w ósmym zadaniu? Nie wiem, nie umiałem tego zrobić. Halina, a ty co masz? No ja też nie umiałam. I takie pytanie 15 osób i każdy odpowiada to samo. Aż po zmarnowaniu połowy lekcji wreszcie pani łaskawie zwracała się do mnie, by zakończyć tą farsę. Albo dopiero potem, jak któryś z uczniów zasugerował jej, żeby zapytała mnie. Ja absolutnie nie chcę się tutaj tym przechwalać. Po prostu chciałam wam nakreślić sytuację, no bo jak widać, każdy wiedział, że jestem z tej matematyki dobra. A paru moich znajomych regularnie do mnie przychodziło na przerwach, żeby mi w tej matmie pomagała. I jak już jesteśmy w tej strefie Złego traktowania uczniów przez nauczycieli, to pomówmy o ocenianiu wyglądu uczniów, bo w wielu szkołach naprawdę dużym problemem jest, aby mieć makijaż, jakiś specyficzny ubiór, a o kolorowych włosach czy kolczykach na twarzy to już nie wspomnę. I moim zdaniem to jest naprawdę bardzo krzywdzące, co nauczyciele czasami robią. Oczywiście, jeżeli na przykład uczennica przyjdzie w spódnicy na pół tyłka, no to to nie jest strój dostosowany do okazji. Ale jak to czasem bywa, że nauczyciele nawet wyzywają taką uczennicę od pań lekkich obyczajów, to to chyba nie jest dobre posunięcie. To jest sprawa dla rodzica i podchodzi to pod dobre wychowanie dziecka, co jest rolą rodzica. Więc moim zdaniem nauczyciele powinni najwyżej zwrócić się do nich, aby dziecko inaczej przychodziło ubrane do szkoły. Ale jeżeli jest taka sytuacja, że uczeń ma włosy koloru niebieskiego, to uważam, że nauczyciele nie mają tu nic do gadania, jeżeli rodzice się na to zgodzili. Szczególnie, że okres szkolny to jest taki okres w życiu każdego człowieka, gdzie po prostu szukamy siebie, szukamy sposobu na wyrażanie własnego ja. I często robimy to właśnie poprzez ubiór, czy generalnie wygląd. A nauczyciele często zamiast zająć się swoją pracą, czyli nauczaniem i w sumie wspieraniu tych młodych ludzi w ich rozwoju, zajmują się ingerencją w wychowanie tych dzieci, często w bardzo nieodpowiedni sposób, co jak już wspomniałam, jest rolą rodziców. Dodatkowo budują wtedy taki mur między sobą a uczniem, który dodatkowo przeszkadza im w przekazywaniu tej wiedzy, co jest ich zadaniem i pracą, więc po co to robić? Dalej punkt już nie wiem który, bo się pogubiłam, to niewypuszczanie do łazienki w czasie lekcji. Ja rozumiem to tłumaczenie, że jakby komuś się coś stało, no to jest wina nauczyciela, bo jesteś pod jego opieką, bla bla bla. Ale chyba jednak to jest prawo każdego człowieka, aby załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne wtedy, kiedy się potrzebuje. Nawet na maturze można wyjść do łazienki. Ale już najbardziej rozwala mnie to, kiedy nauczyciele pytają, a po co? A nie wytrzymasz? Tak, wytrzymam i właśnie dlatego chcę iść teraz się wysikać. Albo, nie no jasne, że nie muszę, niech mi podpaska przesiąknie, trzeba będzie mieć krzesło. To są tematy, które są naprawdę bardzo wstydliwe dla wielu osób i nie chcą o nich mówić głośno przed całą klasą. Ja rozumiem, że na przykład zapalenie pęcherza można zgłosić nauczycielom i poprosić, żeby cię wypuszczali. A potem macie taką sytuację, że wy idziecie do tej łazienki, kolega chce iść po was i nauczyciel już go nie wypuści. No i co? I tak czy siak ta biegunka czy cokolwiek innego się wyda, a szkoła naprawdę nie jest miejscem, gdzie wszyscy są dojrzali i podejdą do tego wyrozumiale. Dalej kolejna hipokryzja nauczycieli, czyli oczekiwanie od uczniów mówienia dzień dobry, ale jak ktoś okaże to dobre wychowanie, to mu nie odpowiadają. Jakby umówmy się, uczniowie mają ciekawsze rzeczy do robienia na przerwach niż oglądanie się i szukanie w tym tłumie, czy może gdzieś tam nie idzie nauczyciel, któremu można powiedzieć dzień dobry. A nauczycielom nie chce się odpowiadać tego samego 600 uczniowi w ciągu dnia. Więc zamiast psioczyć, że nikt nigdy nie mówi mi dzień dobry, po prostu cieszmy się, jak ktoś nam powie, odpowiedzmy grzecznie i pójdźmy dalej. To takie proste. Chwila przerwy na piciu, bo już mi się ciśnienie podnosi.
I teraz porozmawiajmy sobie o tym, jak fantastycznym wytworem jest statut szkoły i jak bardzo wymaga się przestrzegania go od uczniów, przy czym nauczyciele mogą go sobie naginać, a nawet łamać w dowolny sposób. Myślę, że dużo osób utożsami się z sytuacją, kiedy uczniom zabrania się mieć pomalowanych paznokci, za głębokich dekoltów, buty muszą być zmieniane bez względu na pogodę i tylko takie z białą podeszwą, aby nie robić śladów, a w tym samym czasie nauczycielki z czerwonymi ustami latają po szkole w szpilkach niszczących podłogę. Sprawiedliwość. Albo ilość sprawdzianów, a dziennik elektroniczny. Jak już ten nauczyciel łaskawie zgodzi się, by wpisać ten sprawdzian do kalendarza, to często okazuje się, że dziennik elektroniczny nie przyjmuje więcej sprawdzianów w tym tygodniu, bo w statucie szkoły jest zapisane, że mogą być tylko 3. No i wtedy jest taka sytuacja. To wpiszę Wam jako kartkówkę, bo ich możecie mieć nielimitowaną ilość. Dziękujemy za wyrozumiałość i nieprzytłaczanie nas nauką. Teraz największa zmora, a jednocześnie najbardziej wyczekiwana rzecz na początku każdego roku szkolnego, czyli plan lekcji. Ten fantastycznie i bardzo logicznie ułożony plan lekcji. Bo przecież spocenie się na pierwszej lekcji na WF-ie, żeby potem na 8 godzinie dalej wysilać swój mózg na trzeciej pod rząd lekcji matematyki, jest wybitnie inteligentnym pomysłem. A na dodatek, żeby poprawić uczniom humor, to dajmy im religię w środku dnia, bo osoby nieuczęszczające na te lekcje nie mogły pójść wcześniej do domu, ani przyjść później do szkoły. A najlepiej zróbmy tak też z zastępstwami. Niech uczniowie siedzą w tej szkole i marnują czas na nic nie robieniu, bo przecież pani od biblioteki nie może poprowadzić żadnej lekcji, ale są też w szkole i trwa lekcja, więc nie mogą ze sobą rozmawiać. No geniusz, dajcie mu Nobla. I ostatni już punkt na dzisiaj, ale równie głupi jak pozostałe, czyli sprawdzanie i ocenianie zeszytu. Notatki powinny być czytelne i zrozumiałe i pomocne dla osoby, która z nich korzysta. Jedni wolą kolorowe, pełne obrazków notatki, a drugich kolory denerwują i robią minimalistyczne notatki. A co robią nauczyciele? Obniżają ci ocenę, bo nie masz daty wpisanej przy temacie lekcji. Albo za to, że użyłeś koloru czerwonego, a on przecież jest dla nauczyciela. No i dobra, to tyle mojego dzisiejszego narzekania. W komentarzach koniecznie napiszcie mi, co Was denerwuje w szkole. Wyżyjcie się przed rozpoczęciem roku. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał tutaj na dole, by dołączyć do naszej wspaniałej internetowej rodzinki. A ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Cześć!